Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ignacy. Moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z naszych super quizów. Dzisiaj trzy quizy przed nami. E, napoje energetyczne. Widzę, że ostatnio mieliśmy odcinek Wielkie Mistrzostwo Energetyków, no mniej więcej to się widzę, że zgadza. Część będę pamiętał, część nie. E, lecimy, lecimy, moi drodzy. E, Mike Tyson, on reklamuje Black. E, niemila reklama związana z niepodległością. Tiger, e, dodaje skrzydeł. Red Bull. E, Werwa? O. Podobno się pali. Burn. Tu jest Monster. Rockstar. Ale Rockstar już chyba nie ma. Tak mi się wydaje w Polsce. Popek i Borixon lubią to. To jest albański raj? Przez twe oczy. Czekajcie, a są takie jak B-Power? Jakie są jeszcze tych energoli? Tiger, Black, Burn, Monster, Rockstar, albański raj. Energia, klub piłkarski. Mocni razem. <laughs> Legia Warszawa? Jest taki energol. A czekajcie, a Las Vegas? O, to jest oficjalny energol polski, nie wiedziałem. Puszka wygląda jak puszka po piance do golenia. Jest taki? Z każdej z puszek tego energola widnieje jakiś żużlowiec. Kiedyś reklamował go Robert Kubica. Kurde, problem jest taki, że ja tych energoli tam za bardzo nie lubię. B-Power. Trochę powiem wam, że nie wiem. Partyjny napój energetyczny. O co może chodzić? Nie wiem, PiS, <laughs> nie. P O, S L D. Nie wiem. Poko. <laughs> Nie wiem, nie wiem, słuchajcie. Nie mam pojęcia. P Z P R. Nie. Nie wiem, zobaczmy. Engine. No był taki, no. Green Up. Volt. Mature. Energia Lecha. Nie wiedziałem. Korwin? Jezu, był, wypuszczaj takie głupoty. Boże, Zenek. O Boże, Zenek Martyniuk, mogłem to wpaść. I Engine. No był też taki energol. Widzę, że dużo osób nie zgadywało tego, więc tak. I tak poszło mi całkiem nieźle. Las Vegas kojarzyłem. Ale tak, to prawda. Hmm, nie wiem. Szybki, krótki quiz. Dobra, to będzie ciekawsze. E, w quizie są podane szkoły nie tylko warszawskie, nie występują uczelnie publiczne. To jest ważne. E, no to co? Polskie, może właśnie, po, polskie uczelnie wyższe po skrótach to są, ok. Nie poszło ci na maturze? No proszę, jak bardzo wyszło ładnie. A G H to jest Akademia Górniczo-Hutnicza. Dobrze. A R. Akademia Rolnicza? Jest takie coś? Ok. A S P. E, Akademia Sztuk Pięknych. A T H.
Nie ma czegoś takiego, nie wiem. A W F to jest Akademia Wychowania Fizycznego. GUMED. Główny Uniwersytet Medyczny? A może... Tak, bo w Warszawie jest Akademia Medyczna. A M powinno być coś takiego. K S W. To jest U K S W, to jest tak zwany Oxford. To jest Uniwersytet Warszawski. U A N to jest Poznań, Adama Mickiewicza. Uniwersytet Adama Mickiewicza. Wpiszmy sobie w ogóle uniwersytet, skopiujmy sobie. Jagielloński. U M B, Uniwersytet S G H, Szkoła Główna Handlowa w Warszawie, Szkoła Główna Gwiezdnych Wojen obok, to jest S G Szkoła... Poczekajcie, <laughs> zaraz zmienicie skrót S G G, bo zawsze się śmieję. Szkoła Główna Gospodarstwa Wiejskiego? Tak. Szkoła Główna Gwiezdnych Wojen. P W to jest Politechnika. Skopiujemy. Warszawska. Politechnika Śląska. Politechnika Gdańska? Okej. Wyższa Szkoła Zarządzania. Wyższa Szkoła K S W. No to konfrontacja sztuk walki, to wszyscy wiedzą. U W M. Uniwersytet Warmińsko-Mazurski? Tak, ponoć w ogóle ten, Olsztyn jest super miejscem do studiowania. To wiem. No w Olsztynie, nie? Warmińsko-Mazurski, nie?
Wyższa szkoła... Może po prostu wyższa szkoła biznesu? Nie. Zróbmy sobie tak. Wyższa szkoła handlu i ekonomii? Nie. Wyższa szkoła P W R. Politechnika Wrocławska, ojeju. Nie wiem. Techniczno-humanistyczna? Jezu, co? Krakowska Szkoła Wyższa. O, Uniwersytet Medyczny w Białymstoku. Wyższa Szkoła Administracji Publicznej, tak, jest w Warszawie taka. Wyższa Szkoła Bankowa, okej. Humanistyczno-ekonomiczna. Szkoła Pedagogiczna, Przedsiębiorczości i Administracji, Zarządzania i Bankowości. Widzę, że Wyższa Szkoła Bankowa ludzie wpisywali. Może coś źle pisałem, nie wiem, nie jestem pewien. Okej, poszło ciekawie. Dobra, lecimy. Miasto, miasta w Polsce z portem lotniczym. Dobra. Okej, Okęcie. To jest tak, Warszawa. I Modlin. Okej, Balice to jest Kraków. Poznań? Rębichowo? Nie, Poznań to jest Ławica. Y, to Gdańsk ma chyba. Tak. Pyrzowice to jest Katowice. Starachowice. Sopot. Była afera starachowicka. Strachowice, Boże. Naucz się czytać, Ignacy. Lublin? Radom. Sadków jest. Co jeszcze może mieć lotnisko w Polsce? Łódź na pewno. Musi mieć Łódź. O, ma Lublinek, okej. Co jeszcze może mieć w Polsce? Rzeszów ma na pewno. To wiem. Mam nawet znajomego, który lata stamtąd czasami. Na dwóch. E, Goleniów. Katowi- Katowice było. To Chorzów może? A Wrocław? Wrocław ma Strachowice, dokładnie. Mm, a Bydgoszcz na przykład. Czy ma? Ma. A Toruń? Nie ma. A Białystok? Nie ma. A Olsztyn? Olsztyn ma. Szymany. A Szczecin? Szczecin ma chyba Goleniów, nie? Właśnie. Babimost. Zielona Góra? Może mieć?
Boom! Boom! Ale mi pięknie poszło. No sto procent. Jestem sto procent lepszy od całej reszty. No to przepięknie. Słuchajcie, moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Ten odcinek będzie o dziesięć minut, a nie będę czterdzieści minut siedział i gadał. Ja byłem Ignacy, byście wy, a to, moi drodzy, był Jetpunk, a my widzimy się już jutro. Cześć!